Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, moi drodzy, zmiany na piaskownicy to nie tylko zmiany w amunicji, ale także zmiany tierowe. Czyli jakiś czołg mógł być tierem piątym, a teraz będzie czwartym, albo na przykład jakiś czołg mógł być dwójką, a teraz będzie trójką. Oczywiście zmiana tierowa y, rządzi się swoimi prawami, no i trzeba je zbuffować albo znerfić, wiadomo. Ale na początek ewenement w skali światowej, <laughs> czyli ten oto czołg. Moi drodzy, jedna taka zmiana na piaskownicy tylko jest. Czołg, który był sklasyfikowany jako medium, teraz będzie jako heavy tank. Tak jest. Nie wiem, czy lubicie T pięćdziesiąt cztery E jeden. Jest to czołg dosyć sytuacyjny, tak jest, ale y, tym razem będzie on, wydaje mi się, że troszeczkę lepszy. Aczkolwiek tutaj zdania mogą być podzielone. Otóż ten pojazd już nie jest, czy tam nie będzie, bo mówię o piaskownicy, nie będzie medem, tylko będzie heavy tankiem, czołgiem ciężkim. Zresztą jest to jak najbardziej no, uzasadnione, prawda? No, on powinien być czołgiem ciężkim od samego początku. Ale jakie to zmiany za sobą pociągnęło? Otóż jaka według was największa wada była tego pojazdu? Można wymienić dwie, tak? Jedno to tak naprawdę brak pancerza na wieży. No jeżeli ktoś w wieżę strzela tutaj w cały ten obszar, to przebijał, bo jest słabiutko, tak? No kadłub tu już jest lepiej, zwłaszcza górna płyta. Ale druga podstawowa wada to mała penetracja działa. I działo zostało zmienione. Otóż teraz parametry na zwykłej pestce są takie. dwieście czterdzieści osiem penetracji, czterysta siedemdziesiąt pięć uszkodzeń. Te czterysta siedemdziesiąt pięć to jest standardowa wartość, ale jak wiecie, mamy tutaj dosyć spory buff. Chyba było dwieście dwadzieścia około, z tego co pamiętam poprzednio, a teraz jest dwieście czterdzieści osiem. To już daje nam no troszeczkę większe możliwości. Mamy cztery pestki, tutaj celność i czas celowania widzicie dokładnie. Co jeszcze się zmieniło w tym czołgu? Oczywiście niestety mobilność. I tak on nie był mobilny, był mułowaty, no to teraz będzie jeszcze bardziej mułowaty. A to za sprawą gorszego obrotu, chociaż w tym przypadku akurat jest to czołg bajecznie szybko wręcz, czołg ciężki, bajecznie szybko wręcz obracający się. pięćdziesiąt dwa tutaj jest, zobaczcie, że ja mam nie byle jakie moduły tutaj fioletowe załadowane, plus jeszcze to. Także z takimi parametrami mam pięćdziesiąt dwa. Normalnie chyba jest więcej na zwykłym serwerze, tam pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, coś takiego można e, osiągnąć. E, także będzie się wolniej obracał, ale to nie ma znaczenia, bo pięćdziesiąt dwa w tym przypadku to jest mega szybko. E, no ale zaboleć może na sto, czyli trzydzieści pięć kilometrów na godzinę będzie teraz jechał i Poprzednio, nie wiem, chyba ponad czterdzieści ma albo czterdzieści, więc jest to ewidentnie nerf. Nie znerfili natomiast ilości koni na tonę, czyli no czternaście przecinek osiem to mniej więcej taka wartość będzie. Oczywiście na takich wszystkich modułach u Was może być troszeczkę mniej, bo ja tutaj chciałem zobaczyć, ile maksymalnie można z niego wycisnąć. D P M wychodzi trzy tysiące i od razu Wam powiem, że jak na czołgi dziewiątego poziomu trzy tysiące D P M-u na takich modułach, jak tu zamontowałem, to nie jest nic jakiegoś super. Czołgi, dużo jest czołgów, które mają więcej niż trzy tysiące. Dobra, czyli ten czołg mamy odstawiony, jedyny taki rodzynek, teraz będzie ciężkim. Wydaje mi się, że części z Was podpasują te zmiany. Po prostu, że będzie Wam się grało teraz tym czołgiem lepiej. Ma on dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt hapsa. W porównaniu do takiego Pattona, Patan, Patton, przepraszam, ma dwa tysiące sto pięćdziesiąt, więc jest jakaś tam różnica. Aczkolwiek zwróćcie uwagę, że trzy tysiące trzysta ma bez żadnych dosyłaczy D P M-u Patton, także o wiele, wiele lepiej, tak? A teraz przechodzimy do pojazdów, które zmieniły tiery, czyli trzeba wnikliwie im dosyć się przyjrzeć. Jedziemy na niskie tiery i oto B T siedem. Nie wiem, czy ktoś z Was lubił czołg B T siedem, ale został on przeniesiony z tieru trzeciego na tier czwarty. Tak jest. B T siedem, jak widzicie, jest teraz czwóreczką i pewnie Was interesuje, jakie ma parametry, więc to są czołgi już wymaksowane. Tutaj sobie z boku możecie to wszystko zobaczyć, a działa, oczywiście Wam pokażę, są dwa działa dostępne, jedno takie i drugie takie. Będę w ten sposób pokazywał to każdy z Was, jak trafi na swojego ulubieńca, zobaczy, czy według Was to będzie lepiej, czy to będzie gorzej, że jest na czwórce. No jak widzimy, penetracja <laughs> pięćdziesiąt jeden, no na czwartym tierze to może być trochę za mało, tak? No innego działa tutaj nie przewidziano, <laughs> naprawdę, nie wiem, kto będzie grał czołgiem z penetracją. No na Goldzie jest dziewięćdziesiąt dwa, tak? Na Goldzie jedynie tutaj chyba można grać. Okej, to jest pierwszy czołg. Drugi, to już chyba bardziej lubiany był, S U siedemdziesiąt sześć M. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Może tak, ja sobie zmniejszę liczbę tych czołgów tylko do, o, takich tierów. Eee, to wtedy mniej będę miał. S U siedemdziesiąt to baboczyska. Jest.
Oto jest czołg S U siedemdziesiąt sześć M. Moi drodzy, był on tierem trzecim, teraz będzie tierem czwartym i będzie spotykał, yy, no, już mocniejsze czołgi, tak? Parametry macie jak zwykle tutaj po prawej stronie, a teraz jakie działa i jakie parametry. O, więc działo mamy pięćdziesiąt siedem milimetrów takie, mamy siedemdziesiąt sześć milimetrów takie i pięćdziesiąt siedem milimetrów kolejne. Tym razem sto dwanaście penetracji i sto obrażeń, jeżeli strzelacie zwykłą pestką. Jedziemy dalej, bo to nie koniec zmian w drzewku radzieckim. Teraz czołg A dwadzieścia. Tu jest duża niespodzianka, czekajcie, czekajcie. Jest czołg A dwadzieścia. I oto, moi drodzy, A dwadzieścia była czwórką, a teraz będzie piątką. Tak jest. Yy, piątka to już jest siedemset pięćdziesiąt H P, jak widzicie, no zobaczcie, ile wasza A dwadzieścia <laughs> teraz ma. siedemset pięćdziesiąt H P i mamy aż to, kurczę, tyle różnych, tutaj chyba dosyć ciekawe, zakładając, żebyśmy przeciwko jakimś lekkim czołgom grali. Zobaczcie, no czterdzieści sześć penetracja, pięć, sześćdziesiąt dwa penetracja na tierze piątym. To naprawdę trzeba kogoś lekkiego dorwać. Mamy siedemdziesiątkę szóstkę też, zobaczcie, że ma takie parametry. Mamy też czterdziestkę piątkę. I no tu już nie będę może pokazywał, no to są te, te ale mniej więcej takie, e, armaty mamy właśnie w tym. Tutaj magazynek pięć pocisków, e, i obrażenia czterdzieści siedem na zwykłej, a czterdzieści na amunicji goldowej. Także mamy A dwadzieścia na tierze piątym. Kto by pomyślał, to jest tier T trzydzieści cztery, słuchajcie. Czy on przebije T trzydzieści cztery? No M-ki to <laughs> na pewno nie. No i ostatni rodzynek. Otóż przeniesiono czołg, który nazywa się K W jeden Siemka. <laughs> Proszę bardzo, gdzie ty jesteś? Jest! Oto i nowa Siemka. Yy, była kiedyś przeniesiona z szóstki chyba na piątkę, tak? Teraz znowu z piątki jest przeniesiona na szóstkę. <laughs> Kurczę. Yy, I jakie parametry? Po prawej tradycyjnie osiągi, tysiąc dwieście pięćdziesiąt hapsa na przykład. Także przypominam, szósty tier. I jakie działa dostępne? Działo topowe takie. sto pięćdziesiąt penetracji, sto dziewięćdziesiąt uszkodzenia. Duża szybkostrzelność. Zobaczcie, że D P M tutaj z dosyłaczem i z jedzeniem wyszedł trzy tysiące sto trzydzieści. Wydaje mi się, że to jest całkiem sporo.
Jak na szósty tier. Mamy jeszcze sto dwudziestkę dwójkę, ale jak widzicie, mamy dwa rodzaje pocisków tutaj, czyli albo haeki, w którymi za bardzo nic nie zrobimy, naprawdę, uwierzcie mi, zero penetracji i dwieście dwadzieścia pięć, albo gracie hitami sto pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt. To jest zawsze warte rozważenia. Em, I mamy jeszcze działo stokowe, czyli takie z I S pięć z oszałamiającymi na szóstym poziomie osiemdziesiąt sześć penetracji. Także siemka nie ma sto dwudziestki dwójki, tej długiej, tylko wróciła na szóstkę, ale bez tej właśnie sto dwudziestki dwójki. Dobra, kolejne przetasowania to jest, y, nacja brytyjska, moi drodzy. I tutaj dużo tego, dużo tego jest. Jeżeli ktoś lubił grać sobie tam na tierach do piątego, to teraz niech słucha. Otóż nerf tierowy, y, jest Cruiser M K jeden. Proszę bardzo, to jest pierwszy tier brytyjski. Tak jest, była to dwójka, teraz jest jedynka i mamy tutaj Pompoma. Co? Na pierwszym tierze? No to kurka dosyć ładnie. No i jedynki mają trzysta trzydzieści hapsa, z tego co widać. Takie dwa działa tutaj mamy, e, dostępne. Dalej mamy Cruiser M K trzy, trochę nie po kolei może, e, ale Cruiser M K trzy był dwójką, a teraz <laughs> będzie trójką. <laughs> Kurde. E, no i mamy tutaj ile? pięćset hapsa, zobaczcie. I znowu mamy Pompoma. Przypominam, to będzie teraz trójeczka. Proszę bardzo, cztery pociski w magazynku. I jeszcze tu do wyboru mamy dwufuntóweczkę i taki C K M. Także tak wyglądają te parametry. <clears throat> To nie koniec, bo tu dużo jeszcze się zmieniło. Ym, Cruiser M K dwa był trójką. Gdzie ty jesteś? O, proszę bardzo. Był trójką, a teraz będzie dwójką. czterysta sześćdziesiąt hapsa będzie miał i oczywiście pompą i jeszcze takie działko. Proszę bardzo. Następnie to już kończymy z cruiserami M K cztery. Był trójką, a będzie czwórką.
Czwarty tier, sześćset siedemdziesiąt życia i Bofors czterdzieści. Mamy tutaj cztery pociski w magazynku, sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt. Mamy też pompoma i mamy tutaj to. Także takie parametry. No i zaczynamy. Valentine A T. Moi drodzy, gdzież ty się mi schowałeś? Niszczyciele, niszczyciele, jest! Valentine A T był niszczycielem brytyjskim tieru trzeciego. Teraz będzie niszczycielem tieru czwartego z ilością H P pięćset i dodatkowo mamy takie działa. Proszę bardzo, pierwsze zero penetracji, no to, <laughs> no to nie. Czyli to działo właściwie, ja nie wiem, kto takim będzie grał, chyba że na goldzie. Na goldzie sto dziesięć penetracji, dwieście osiemdziesiąt uszkodzenia. To już coś lepiej trochę. Proszę bardzo, tutaj mamy takie z penetracją sto dziesięć oraz takie. No i dobrze, następnie mamy czołg, który się nazywa Valentine. I gdzież ty tu jesteś? E, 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 czekajcie, czekajcie, żebym się nie zamotał. No i jest, wreszcie go znalazłem. Czołg Valentine był na tierze czwartym, a teraz uwaga, będzie na tierze trzecim. Także taki opancerzony pojazd, pięćset hapsa będzie miał, jak widzicie. Pancerz sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć. Ładnie. I działka dokładnie takie. No to będzie niezły rozrabiaka, podejrzewam, z penetracją sto dziesięć i obrażeniami dziewięćdziesiąt, to coś tu może się przydarzyć. Następne działko jest takie i następne takie. Przypominam, tutaj obniżony został um, tier z czwartego do trzeciego. A teraz Covenanter. Gdzie ty jesteś? Covenanter ruszył do góry. Był to tier czwarty, teraz będzie tier piąty. I jak widzicie, życia siedemset pięćdziesiąt na piątce i działka takie, haubica. <laughs> O kurde. Tutaj mamy tego Boforsa i pompom.
Także możecie sobie porównać z tym, co teraz macie. Może to takie lolki, ale wiem, że kilku z Was przynajmniej yy, lubi grać, także przesunięcie z tieru na przykład trzeciego na czwarty, no to jest duże wydarzenie. I Crusader jako ostatni już dzisiaj, to był czołg poziomu piątego, a teraz będzie to szóstka, czyli no <laughs> osiemset osiemdziesiąt hapsa i jak tu działo wygląda. sto dziesięć penetracji na szóstce to jest... To jest taka <laughs> słabizna, kurde no. Masakra. Tutaj sto pięć. No dobra. Mamy więc takie działa Crusader poziom szósty, czyli to jest czołg, który będzie się spotykał z, na przykład z K W jeden S, który jak mu rąbnie, to kurde. <laughs> E, dobra, to jest koniec zmian. Słuchajcie, zmiany tierowe wam przedstawiłem, plus jedna zmiana czołgu średniego na czołg ciężki. Nie wiem, czy wam się podobają, czy też nie, ale jest to dosyć istotne. To tyle, żegnam się z wami, do usłyszenia.